Już kręcę, pingwin. To jest wariat. Dawaj, killer. Kręcę film długi teraz. Mam pełną kartę pamięci. Dawaj. Szybko.
Łańcuch, łańcuch.
Następny. Jak to daje? Patryk?
Ja?
No. Ładnie. Dawaj, Krylu. Pokaż, co potrafisz. Kręcę filmik, nie? Ale ładnie weszedł.
To ja też skakuję.
Co?
Daj się przepaliłeś. Też się skakuje.
Dawaj, szybko. Kręcę filmik, nie? Na ważkę z góry. No dobrze. Kapujesz?
Nie, spoko.
A Marlena nie ma? Marleny.
Kurwa mnie wychujała, nie wkurwiaj.
Ja pierdolę, mogę z nami jechać.
Ona o 17 dopiero.
Uuuu.
Co to było?
Killer, co to było? Dawaj, następny.
A spróbuję sam z baryki?
Dawaj, pingwin, póki kręcę filmik.
Nie.
Kręcę filmik.
Nie.
Dobra.
Czekaj, Marcin, jeszcze tak sobie jak chwilę.
Dobra, uwaga, Kalosz.
No siadaj. Dobra.
Dawaj, uważaj na Daniela.
Skakujemy?
Uważaj na Daniela.
Ja nie.
Dawaj, Krystian, skacz. A później skakał. <laughs> Dawaj, ktoś jeszcze.
Czekaj, ja skoczę na dół.
Mój łeb.
Dawaj ktoś. Na baszkę, killer z bajerki, weź na bajerkę.
Ja skacz.
Dobra, trzymaj. Kameruj.
Kręcisz?
No trzymaj, załóż to. I nie skacz na guzika i trzymaj to jeszcze w ręce drugiej.
Jak lole ty.
Ale super woda.
No to nie.
<laughs> Boza. Następny.
Ja nie wyjdę. Gdzie on jest?
Kalos leci.
Ja to spróbuję, dam radę?
Da się radę już.
Nie rób tyle, zabijesz się?
Kogo kręcić?
Nie, tak nie.
Rób, rapuś, rapuś.
Wyciągniesz mnie,
Kurwa, już mi wyjebał.
trzeba się tu blisko wybić.
Kogo kręcić?
Kiedy pingwin się wywija z tego? Stąd gdzieś. Syknąć. Się poślizgniesz. O, patrz.
Szybko, ej.
Patrz, bo nie ma.
Dawaj.
Skacz. Nie skaczę, tylko. Ja spróbuję, chuj. Raz się żyje.
Karol, z rozpędu weź, most. A wakacje, film gdzieś tam.
O!
Szybko, ej.
Halo?
Król, wejdź.
O nie.
Jak ja dzieci.
Ja cię dołączam. Halo, przestań.
Może spróbuj zrobić salto.
On ma na łyżkę.
No pier... Salto z bariery. No może salto.
Pingwin. Salto?
Może salto dodawaj.
Karol, odsuń się. Salto robię.
Każdy wyjść salto daje.
No.
Wejdź, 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 wejdź.
O, to samo jak ja.
Nie, lepiej.
Pingwin bardziej blachę zajebał.
Kier, skacz. Pingwin, salto dawaj.
A ty do góry wyskoczyć,
Kier, skacz.
To nie boli nic.
musisz tak.
Wejdź.
Nic nie boli.
Skacz, szybko.
A do góry musisz.
Nie brało wczoraj tak się zabrać dwa razy, dwa razy podnieść. Ej, kręć! Kręć, ej.
A, pięknie.
No dobrze.
Pingwin, salto?
Nie, nie, nie.
Jeszcze raz.
Może spróbuj z barierki, to by ci szybciej wyszło.
Szybko wyjdź da.
Ty ja daleko.
Kalosz mi wyjdź.
Salto.
Wejdź, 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 wejdź.
Tylko schodek. No.
Wejdź.
Tak, prawie patrz. O, teraz trochę wolniej.
Boli?
Kurde, robię oryginalną bombę.
Jak prawie teraz nie boli.
Nie no ej, przez barierkę na ten, weź możesz mi zrób to.
Dobra. Ale chciałem przeżycia.
Ty nie zajebałeś się znowu.
Decha.
Co Kalosz robisz?
Tam.
Co robisz, Kalosz?
Zobacz, ten salto spróbuj.
Skacz! Salto!
Jest zajebiście.
Wow.
Halo, zajebiście.
Dobra, wyłącz.
Jakim dym?